Ale też z naszej praktyki bibliotecznej wiemy, że książka to bardzo czasami zbiór pewnych utworów, pewnych, to są zbiorki poezji różnych, to są zbiory opowiadań różnych autorów. Co w takich przypadkach?
Jest to oczywiście przepis, a jakże, w ustawie, który to reguluje. To są tak zwane zbiory i antologie, również wybory tutaj się w nim mieszczą, no i bazy danych spełniające cechy utworu. To jest to, o czym mówiliśmy, że bazy danych doznają podwójnej ochrony, to znaczy z jednej strony na gruncie tego przepisu, jeżeli są twórcze, natomiast na gruncie ustawy o ochronie baz danych osobowych w ogólności. No mamy przepis, który nam powiada, że tego rodzaju tak zwane zbiory są przedmiotem prawa autorskiego, niezależnie od tego, czy one zawierają materiały chronione czy niechronione, i warunkiem jest tutaj twórczy charakter tego układu lub zestawienia. Co to znaczy twórczy charakter układu lub zestawienia czy doboru? To jest oczywiście kolejne pojęcie nieostre, z którym się spotykamy na gruncie tej ustawy. To jest rzecz, którą też trzeba oceniać na gruncie konkretnego przypadku. No można powiedzieć na pewno, że nie jest twórczy dobór, jeżeli on ma charakter wyczerpujący albo jest całkowicie zdeterminowany celem zbioru, gdy ma charakter na przykład oczywisty, prawda, wszelkiego rodzaju, nie wiem, indeks nazwisk, indeks miejscowości, które są w danej tekście wymienione, wszelkiego rodzaju katalogi i tak dalej. Albo wtedy nie można się dopatrywać twórczości, jeżeli zestawienie takich informacji lub materiałów ma charakter oczywisty, standardowy, jest oparty na oczywistych kryteriach właśnie alfabetycznych, chronologicznych. I tutaj mamy takie same właśnie przykłady, indeksy rzeczowe, indeksy osobowe, indeksy miejscowości, katalogi towarów, wykazy cen i tak dalej. I oczywiście tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, że prawo autorskie do tego zbioru przysługuje do tego, kto ma twórczy wkład w powstanie, czyli ten, kto stworzył daną antologię na przykład, będzie uprawniony z tytułu autorskich praw majątkowych. Na gruncie tego przepisu, który powiada nam przecież, że one mogą zawierać te zbiory niechronione materiały, no to taki zbiór może być, zawierać i materiały chronione i ma, wyłącznie, i materiały niechronione wyłącznie, i materiały takie yy, i takie. I trzeba tutaj odróżnić dwa rodzaje uprawnień, które mają miejsce na gruncie tego przepisu. Do elementów zbioru, jeżeli mamy do czynienia z utworem, i do samego zbioru, który jest czymś innym niż te jego elementy. Oczywiście jest ta przesłanka twórczości.
Tak, też właśnie jest zawsze problem Ilu, e, z, ile elementów zbioru można wyciągnąć z takiego zbioru, <clears throat> żeby nie naruszyć praw do samego zbioru. To znaczy, na przykład wyjmę jeden, to wiadomo, że nie, ale wyjmę dziesięć i je ułożę w tej samej kolejności, które były, to już jest fragment bazy danych, czy nie i od którego momentu.
Oczywiście. Oczywiście, że tak. No, to jest znowu ta, y, taki problem, który no, będzie rozstrzygany na pewno kazuistycznie. To znaczy, jeżeli powiada się w tym przepisie, że chodzi o twórcz, że twórczość musi się wyrazić w doborze, układzie lub zestawieniu, to jest pytanie, na ile ja e, wyciągając pewne elementy z tego zbioru, e, ingeruję w ten, czy kopiuję, czy powielam to, e, tą, tę twórczą cechę tego układu lub zestawienia. Mówię, to jest, proszę Państwa, problem, którego moim zdaniem nie da się na gruncie pewnych ogólnych po prostu założeń rozważyć, tylko trzeba to interpretować po prostu na gruncie konkretnego przypadku. E, czyli z tego, co powiedzieliśmy o zbiorze, no to wynika, że możemy go udostępnić, jeżeli po pierwsze sam zbiór nie jest twórczy, albo ochrona wygasła, albo y, wszystkie elementy zbioru również nie mogą być chronione. Te dwie przesłanki muszą być spełnione oczywiście kumulatywnie, łącznie i tutaj widać, że brak ochrony któregokolwiek elementu no, dotyczy tych przypadków, kiedy ochrona wygasła, kiedy mamy wyłączenia na podstawie artykułu czwartego, o którym mówiliśmy, kiedy mamy materiały, które nie spełniają cech utworu.